Witam was e, w kolejnym filmiku na tym kanale. E, dzisiaj sobie znowu pogramy w grę e, Mordhau. Po kilku aktualizacjach jest obecnie gra. No i zobaczymy, jak tam, jak, jakie są zmiany w tej grze. Od razu mówię, że dodali nową mapę Crossroads. No to taka mapa, gdzie jest w sumie środ-, na środku taki ruiny takiego zamku i, i jest więcej ogólnie przes-, e, przestrzeni e, wolnej na tej mapie. Więc jeśli będzie nam dane, to e, pokażę wam, jak się, jak wygląda ta mapa i jak się ogólnie gra na tej mapie. E, jak na razie to jesteśmy w trakcie e, no, nowe, nowego, nowej gry, w sensie nowego meczu, tak zwanego. E, no, chciałem tam pominąć te ekrany ładowania i tak dalej i już jakby nagrywać się od, w trakcie, już po prostu od, e, nagrywać e, od momentu, kiedy gram. Dobra, i zamierzam tutaj trochę pomóc e, moim teammateom. Fuck. <laughs> Jezus Maria. Dobra. Za bardzo nie pomogłem. Dobra. Oj. Katapulta. E, wybaczcie, e, wybaczcie, że tak trochę lamię, ale no. Też nie jestem jakiś e, gościem, który no life w gry dwadzieścia cztery na dobę. No, ale za to lubię nagrywać. Mm, nagrywać e, w czasie, e, nagrywać e, wtedy, kiedy gram, tak? Więc dobra. Ten załatwiony. Ten załatwiony. Pomożemy tym. Będę pilnować tego spota. Dobra, tutaj może być ostro, za niedługo.
Asysta. Ty jesteś nasz? No. O. Kur... Ale mnie to zrobił. Niesamowicie zrobił. No. Tak na razie wiesz, to, wiecie, taka spokojna przewaga. Bardzo duża. Się trzysta... O. O. Nie podoba mi się ten dźwięk. Absolutnie. O! Absolutnie nie podoba mi się ten dźwięk. Wygraliśmy. Efektywny, bardzo efektywny sposób. No, to trzeba tylko podprowadzić ten wózek. Ten wóz pod e, e, ich obóz. I czy wbiliśmy kolejny level? Tak, wbiliśmy szesnasty. Ja się wyczytałem e, dzisiaj rano, e, że mają dodać twórcy gry. E, znaczy ja pracuję nad nową aktualizacją, nad nowymi update'ami. E, no i chcą ją tak dosyć znacząco rozwinąć. Ma, ma być dodana jakaś chyba dwie duże, takie dwie nowe mapy. Bodajże taki zamek południowoeuropejski. I chyba jakaś e, taka mapa osadzona w takim mieście, gdzie są ciasne uliczki i tak dalej. No. Więc e, wydaje mi się, że to może być fajny, fajny ruch z ich strony. To na pewno jakoś e, e, no, za, zachęci na pewno więcej, więcej osób do tej gry. Dobra, my weźmiemy tym razem hmm, protektora, nie, brygadiera. E, spróbujemy, spróbujemy trochę z łuku postrzelać. Skoro nam jak, e, skoro do tej pory nam nie idzie. Aha, dobra. E, skoro nam nie idzie jakoś w walce z Warcią. <coughs> Wybaczcie za to, że trochę niewyraźnie mówię, ale... O. Nie mam, nie mam medialnego głosu. Oj. Sorki.
Teraz szukamy sobie jakiegoś dobrego spotu, by ich jakoś e, damage'ować. O kurwa. Zemsta. Dobra. Druga próba teraz. Zresztą mi się wydaje, że kusza jest chyba taką dobrą bronią dystansową w tej grze. Lanca. Uuu. To może się przydać. W razie czego. A nie, tym, tym możecie... No nie, no nie, no kurczę, ktoś musiał zejść od tyłu jak jakiś... Już nie chcę tego skończyć. Tego, tego mojego zdania. To, to, właściwie powiem wam, że... Jest. Powiem wam, że ten... Gdzie jest? Gdzie mogę zmienić kamerę? O Jezus Maria. Jestem czasami taki nieogarnięty. Dobra. Dziwne, nie mogę zmienić e, kamery. Zawsze chyba... Okej. Okay. Dobra, zmienię kurczę innego. Powiedzmy Rider, Knight. Możemy sobie tego tarczownika. Albo tego. Moją postać. Patrzcie. <sighs> Obawiam się, że chyba zmienimy serwer. O, trafiłem kogoś.
Dobrze. Dwóch udało się. Jeszcze tego. Charge! Co jest z tym? Nie mogę, kurczę, tego użyć. O dobrze. W kogoś trafiłem. No, przynajmniej ich jakoś odpędziłem. Troszeczkę. Od twierdzy. Idziemy dalej. A, trzeba to tak. Już, wprawdzie już nie widzę szans, żebyśmy wygrali, ale trzeba próbować. Nic nam innego nie zostało. Moje umiejętności. Ha, no i twórcy zapowiedzieli też, że będzie dodany nowy tryb gry. E, bodajże będzie się nazywał Inwazja i to chyba ma przypominać takie, powiedzmy, oblężenie. A, z tego, co wyczytałem na gry online. O nie, nie! Ajajaj. Już nie mam pomysłu. Dobra, wracamy. Tutaj ich jest dużo. Pójdziemy za tym. Jeszcze jakaś walka na jeden na jeden. Oj. God damn it! Gościu.
Może wyjść nie może. Ten został. To rewanż, kurczę. Wyzywam cię znowu. Okej. Dobry jesteś. Dobrze. Co? Obronił to! Dobra, to jest e, bardzo... Wow. No, szk... A nie zauważyłem gości. Ach, znowu. Ale dobra, jakieś tam postępy są. Więc się tam... Nie jest tak totalnie tragicznie. Jeszcze jesteśmy... O nie, to jesteśmy... O Jezus Maria. No bo... Pewnie zginę. Jeszcze nie zginął? Ach, ale asysta. Nie wiem ile. Awansowałem chyba. No, nie wiem, ja nie wiem, no to było trochę takie pod... niespodziewane. Kilka killi naraz. Nie wiem, czy to było kilka killi, czy po prostu kilka asyst. Ale no, utrzymałem się, to najważniejsze. Chyba bardzo, to był taki dość kluczowy moment. Ale teraz mogę przy... Skupiałem się na tym. Bo nie na tym. Przy... Przy ścianie. Dobra, dalej. Co jest? Gramy dalej. siedemset dwadzieścia. Ej, to był głupi pomysł.
Wow, trzy bloki. Dobra, zginąłem. Przegraliśmy, ale no, końcówka była nawet niezła. Powiem wam. Jestem nawet z tego, że... O! Mogło być lepiej, ale no. Moim zdaniem, gdybym nie spróbował, to chyba byłoby o wiele gorzej wyszło. Dobra, e, może Crossroads wam pokażę, o ile ludzie wybiorą. Crossroads. Nie, Grat będzie. Dobra, chyba w tym odcinku wam tego nie pokażę. No, może kiedyś, kiedy nas... No, może w jakimś następnym odcineczku. Tak, taka trochę niezręczna cisza zapadła. Ale wam powiem kawał. Idzie sobie Mozart. A tam bach! Suchar tygodnia. <laughs> Nie wiem, ja, ja, śmieję się sam w siebie, po prostu czasami mam tak. Uh, nawet takie suche kawary mnie e, rozśmieszą. Nawet bardzo. Dobra, ee, hmm, Engineer, Weterana, Raider. Właściwie Raider i Weteran chyba to tak podobnie. Footman. Może być ciekawy. Footman, bo ma włócznie. I medycz, e, medic bag. I pięści ma. Dobra. Idziemy. Dobra, będziemy się tak trzymać trochę w grupie, trochę nie. Co? O. Nie! Wpadłem! Pole ognia. Aha, i właśnie chciałem coś ogłosić, bo e, ostatnio grałem dosyć sporo Wiedźmina, a dokładnie Wiedźmina trzy Dziki Gon. I trochę żałuję, że, że tych, wiesz, że tych filmików, że w ogóle żadnego filmik, żaden filmik, w ogóle żadnego, nie zrobiłem żadnego nagrania, jak przechodziłem tę grę, czyli Wieśka Trójka. Trochę żałuję, ale jest taka opcja, że jest taka opcja tak zwana Nowa Gra Plus.
I to jest tak dosyć interesujące, bo dzięki nowej gry plus możecie oczywiście zacząć od nowa fabułę gry i tak dalej, ale z, z tymi umiejętnościami, którą e, z tym poziomem, którym zakończyliście po pierwsze e, z takim postępem, w sensie, kurde, czemu nie mogę <laughs> dojść, e, czemu nie mogę zakończyć tego zdania? E, no ogólnie e, możecie zacząć e, nową grę e, z tym samym poziomem, co zakończyliście po pierwsze fabułę za pierwszym razem. Czyli na przykład, nie wiem, na przykład jak przeszedłem główną fabułę Wiedźmina trzy, to ja chyba miałem trzydziesty szósty albo piąty level, e, kiedy zakończyłem główną fabułę. Więc gdybym zaczynał od nowa, dzięki nowej gry plus, to bym miał też trzydziesty piąty. No, dobra. Tylko ciekawe, czy bym miał ten sam ekwipunek, e, jaki miałem w czasie, jak zakończeniu. E, więc tak. Więc mógłbym to zrobić dla was. Jeżeli lubicie Wiedźmina trzy, a ja uwielbiam, po prostu jedna z najlepszych gier, jakie kiedykolwiek grałem. E, świetna historia, świetny, świetna grafika, e, świetna, świetny model walki, ogólnie najlepszą chyba częścią tej gry moim zdaniem, która mi się bardzo podobała, ale też nie ujmuje jakby pozostałym e, jakby e, częścią też tej gry, to po prostu wykonywanie zwykłych zleceń wiedźmińskich. Po prostu możecie chodzić od wioski do wioski, wykonywać zlecenia, to po prostu jest, to jest to, co mi brakowało w dwójce. Bo Wiedźmin dwa dział się powiedzmy w kilku lokacjach i tylko. No to nie było taki, to nie był taki otwarty świat, jaki jest w trójce. Tylko że no, no. Więc to trochę mnie tak lekko odrzuciło od tej, od tej drugiej części, ale polecam każdemu tą drugą część. Eee, o, E, zastosowania w fabule, jakie, e, jak, po prostu jakie możliwości są tej, e, jeśli e, fabularne, możliwości fabularne tej gry są, no, kosmiczne. Ja pierwszy ra-, jak grałem pierwszy raz dwójkę, to jest taki moment w fabule, że idziecie za... A, no i ten słynny wybór pomiędzy Roche'em a Iorwethem. No ja nie wiedziałem, że jest takie coś, że, że po prostu w drugim akcie gry jest kompletna, kompletnie inna lokacja. Bo jeśli na przykład pójdziemy z Roche'em, to w drugim akcie mamy ten obóz Ked-, Kaedwen, wojsk Kaedweńczyków, tak. A jeżeli wybierzemy ścieżkę Iorwetha, to mamy to miasto tych elfów. Właśnie nie miasto elfów, tylko tych e, nieludzi tak zwanych, czyli krasnoludów, wiedźm, czarodziejek, znaczy się czarodziejek, czy właśnie elfów. No to jest tak fajne. Chociaż e, jak wybierzemy ścieżkę Iorwetha, to nie, nie będziemy mieli możliwości właściwie e, uczestniczenia w wydarzeniach w obozach e, Kaedwen e, z Roche'em, tak? To po prostu nie ma takiej możliwości. Dobra. Javelinę mam? Okej. Wiecie co? Wybiorę po prostu moją, moją postać. E, tego szpana. Reffautsa. Ma tarczę, ma miecz. Jest dwudziestoletnim e, weteranem. Dwudziestoletnim po prostu żołdakiem, który za ostatnie poszukiwaniu przygód zaczyna się do wojska. No i niestety skończył bardzo źle. Dobra, wybaczcie, że tak trochę olewam. Trochę olałem, co się dzieje na ekranie. E, co się dzieje na ekranie, olałem trochę. Dobra, teraz będę trochę się sku-, bardziej się skupię na tym. No. Ukradł. No, współpraca popłaca.
Może się trochę przyczaję. Jezus Maria. Tego wspomożemy. No jakim cudem? Zdążył jeszcze się obrócić. Um. Kurczę, trochę przegrywamy. Powiem wam. Oni nawet są na naszym... Na przedpolach naszego obozu. Co? Aż tak łatwo zginąłem. Czyli musimy odzyskać ten punkt na farmie, żeby ogólnie pójść dalej. Mhm. Co? Nie poz- e, był tak zakrw- zakrwawiony, że to myślałem, że to teammate. Okej. Postęp. Kurde. Pomimo to, pomimo, że chroniłem się tarczą, to i tak jakoś mnie dopadł. Tą włócznią. Oj, mają bardzo silną, bardzo, bardzo mocno napierają. Ah. A i przegraliśmy. Dobra, wiecie co? Chyba to już będzie koniec na dzisiaj. O, jeszcze zabił mnie, kurczę. Będę właściwie kończył już, bo już widzę, że dwadzieścia siedem minut nagrywam. I to już Ech, to już chyba jest za dużo na dzisiaj i ogólnie trochę dzisiaj lamię, więc nie mam za bardzo wprawy, w sensie nie mam za bardzo nawet nastrój, żeby dalej grać, ale e, wrócę do was z innymi po prostu nagraniami, może nie z Mordhau, ale może z innych gier. Właśnie myślę nad tym, jakie gry, jak, jakie, na, jakie, jak, z czego bym mógł rzucić, jakie filmiki. Nie, no w sumie to nie musi być z gier akurat, ale może po prostu będę wrzucał jakieś recenzje gier, które niedawno, które przeszedłem. E, na przykład niedawno przeszedłem taką grę, tylko że na P S cztery, a ja nie mam teraz dostępu do P S cztery z pewnych powodów. E, taką grę fabularną Detroit Become Human. E, bardzo fajna gra, taki bardziej bym powiedział film int-, interaktywny, e, gdzie ma się po prostu naprawdę duży wpływ na fabułę, jak się ma, jak się ma toczyć. E, no i tyle właściwie, to chciałem powiedzieć. E, żegnam was i do zobaczenia w kolejnym filmiku na tym kanale. Cześć!